Hitlerowcy, niemieccy naziści w czasie II wojny światowej pokazali światu bestialstwo i okrucieństwo wobec milionów cywilnych, niewinnych ludzi. Obozy zagłady i obozy koncentracyjne były środkiem do wyeliminowania z świata rasy panów ludzi, którzy okazywali się być wrogami Rzeszy. Często do bycia śmiertelnym wrogiem wystarczyło po prostu złe pochodzenie. Dachau, Sachsenhausen, Buchenwald, Auschwitz, Bełżec, Mauthausen, Treblinka to tylko niektóre nazwy, które wzbudzają trwogę do dziś. Wśród nich jest także Konzentrationslager Stutthof. Stutthof, położony na Pomorzu, był najdłużej istniejącym w okresie II wojny światowej obozem hitlerowskim utworzonych na ziemiach obecnej Polski. Od września 1939 do maja 1945 roku przeszło przez niego około 110 tysięcy osób, z czego ponad 65 tysięcy straciło tam życie. Od samego początku, to jest już od 2 września 1939 roku, kiedy to jako obóz podporządkowany komendanturze obozów jeńców cywilnych w Gdańsku, pełnił ważną rolę w eksterminacji ludności polskiej. Stutthof, jak wiele niemieckich obozów, rozwijał się w szybkim tempie. W listopadzie 1941 roku odwiedza go Reichsführer SS Heinrich Himmler, naczelny dowódca SS. 2 miesiące później Stutthof zostaje włączony do państwowych obozów koncentracyjnych III Rzeszy. Od tego momentu napływać zaczęły do niego więźniowie ze wszystkich okupowanych przez Niemców państw europejskich, w tym również Żydzi.
Masowe transporty Żydów zaczęły napływać do Stutthofu od czerwca 1944 roku. Transporty przybywały głównie z terenów bałtyckich okupowanych przez Rzeszę. Spowodowane to było likwidacją tamtejszych gett w następstwie zbliżającej się ofensywy Armii Czerwonej. Historycy Muzeum w Sztutowie, wśród nich znawcy tematu jak dr Danuta Drywa lub nieżyjący już profesor Orski, obliczają, że do października 1944 roku w 27 transportach, m.in. z Kowna, Rygi, ale także z Oświęcimia, do obozu przybyło ponad 48 tysięcy Żydów.
W tym momencie Stutthof stało się obozem uchwytowym. Zadaniem władz niemieckich było przerzucenie na teren Rzeszy jak największej ilości robotników żydowskich. Najpierw jednak odbyła się selekcja, której stawką było życie lub śmierć tych ludzi.
Maria Suszyńska, która widziała przybycie transportu Żydówek węgierskich z Oświęcimia, wspomina. Szły i szły zdrożone, z czarnymi twarzami, z włosami odrastającymi w szczecinę. Szły, patrząc ogromnymi czarnymi oczyskami o nieludzkim jakby wyrazie. Nie miały na sobie ani sweterków, ani żakietów, tylko letnie podarte suknie. Przez dziury przeświecało szare ciało. Były bez koszul. Wychudłe, o spiczastych ramionach, zapadłych piersiach. Podobne były raczej do jakichś niesamowicie brzydkich ptaków. W lipcu 1944 roku z Kowna do Stutthofu przybyły transporty matek z małymi dziećmi. Wspomina o tym Meyer. Zdarzały się ciężkie i trudne chwile, gdy dzień i noc nadchodziły transporty. Oddzielić musiano mężów od żon, matki od ich niedorosłych dzieci. Obozy były rozdzielone, więc i więźniów musiano rozdzielić według płci. Wstrząsające sceny z brutalnego i pełnego okrucieństwa odebrania dzieci zrozpaczonym matkom przytoczył świadek tych zbrodni, litewski pisarz i poeta Balys Sruoga. Matki kryły je gdzie popadło, pod słomę, pod koce, pod spódnice. To tu, to tam rozlegały się nagle krzyki. Dzieci wyłaziły z ukrycia i gubiły się wśród tłumu już spisanych, a spisane na odwrót uciekały do swych matek. Niektóre kobiety, chcąc ratować swoje dzieci, przywoziły chłopców przebranych za dziewczynki.
Lub odwrotnie. Esesmani usiłowali to posprawdzać. W końcu dzieci odebrano matkom i wysłano w niewiadomym kierunku. Obóz jęczał dniem i nocą. Zdawało się, że cały świat runie od rozdzierających serce łkań i krzyków. Po kilkunastodniowym pobycie w Stutthofie dzieci odesłano do Oświęcimia na zagładę.
Tymczasem z niewolniczej pracy więźniów Rzesza czerpała ogromne zyski. Dlatego wynajmowała ich rozmaitym firmom, tworząc tzw. podobozy pracy. W rzeczywistości realizowała także politykę Vernichtung durch Arbeit, czyli wyniszczenia przez pracę. Jednym z 19 żydowskich obozów należących do KL Stutthof było Komando Budowlane Wisła, Baukommando Weichsel, zwane też Odet Horn, od nazwy zleceniodawcy Organisation Todt. Siedzibą tego podobozu zlokalizowano w miejscowości Bocień koło Chełmży. Podobóz ten został powołany 24 sierpnia 1944 roku mocą rozkazu specjalnego wydanego przez ówczesnego komendanta obozu Hauptsturmführera Paula Wernera Hoppe. Rozkaz ten szczegółowo regulował sprawy transportu, ochrony, dowództwa, wyposażenia więźniów. Czytamy w nim m.in. Do dyspozycji oddziału zostaje postawionych 5000 Żydówek, zgodnie z poleceniem dowódcy ochrony obozu. Ochronę przejmuje oddział ochrony Leubrechtsdorf z 140 SS-manami. Jako dowódcę oddziału ochrony, jednocześnie odpowiedzialnego dowódcę całej komendy powołuje Hauptsturmführera Paula Czesnego. Do jego pomocy pozostawiony zostaje dowódca Oberscharführer SS Meyer z 6. Kompanii. Dowódca Czesny jest odpowiedzialny za cały oddział komend budowlanej oraz ochrony oraz za zapewnienie niezbędnego bezpieczeństwa Żydówkom w oddziale robotniczym oraz w obozie zakwaterowania. On sam podlega mi osobiście. Powołani przez komendę wartownicy z Leubrechtsdorf podlegają policyjnemu wymiarowi sprawiedliwości. Żydówki zostają wyposażone w koc do spania, naczynie z łyżką, ręcznik i mydło. Za zgodny z przepisami stan odzieży i wyposażenia Żydówek odpowiedzialny jest mi osobiście dyrektor administracji, dowódca von Bonin. Wywiezienie komand nastąpi w trzech etapach. 24 sierpień 1944 1700 Żydówek na dworzec w Bocieniu koło Chełmży. 25 sierpień 44 1600 Żydówek na dworzec w Bocieniu koło Chełmży. 26 sierpień 1944 1700 Żydówek do Torunia. Za pierwszy transport odpowiedzialny zostaje dowódca głównego ataku Czesny. Dla pierwszego transportu jest przydzielony jeden podoficer i 45 żołnierzy. Przydział pozostałej ochrony dla transportu drugiego i trzeciego nastąpi oddzielnie. Lista wywozu wszystkich transportowanych zostanie przekazana odpowiedzialnemu dowódcy transportu. Dowódca Czesny melduje telefonicznie po osiągnięciu ostatecznego miejsca zakwaterowania o lokalizacji, kwaterze, numerach telefonu. Zdarzenia szczególne i pozostałe meldunki są zgłoszone każdorazowo telefonicznie do komendy obozu Sztutowo pod numerem 291.
Sonderbefehl, czyli rozkaz specjalny datowany na 24 sierpnia, powoływał komando budowlane Wisła w Bocieniu. Kobiety w liczbie 5000 wysłano w trzech transportach 24, 25 i 26 sierpnia 1944 roku. Jedyne rzeczy, które miały przy sobie, to łyżka, miska, ręcznik i mydło. Zadaniem tych kobiet miała być praca przy budowie umocnień i rowów przeciwpancernych w ziemi chełmińskiej. Komendantura podobozu znajdowała się w budynku przedwojennego majątku państwa Grzybowskich w Bocieniu.
W tym budynku znajdowała się komendatura obozu. Mieszkali tutaj oficerowie i wyżsi podoficerowie Niemiec z obozu KL Stutthof. Pozostała część załogi mieszkała w innych budynkach majątku. Przyjrzyjmy się bliżej tym postaciom.
Pierwszym komendantem podobozu został Hauptsturmführer Czesny. Swe obowiązki pełni od 24 listopada 1944 roku. Nie mamy o nim jednak żadnych wiadomości. Do pomocy został oddelegowany także Oberscharführer, czyli starszy sierżant Alfred Meyer. Przyjdzie jeszcze czas, by zająć się tym człowiekiem. Od 24 listopada 1944 roku komendantem zostaje Wilhelm Totzke, urodzony w 1892 roku w rodzinie rolniczej. Z akt osobowych wynika także, że pracował przed wojną jako pracownik biurowy. Posiadał także odznaczenia sportowe. Swą służbę zaczął od obozu Sachsenhausen, by później zostać przeniesiony do Konzentrationslager w Rydze. 26 września 1944 roku zasilił załogę Stutthofu. Swe obowiązki Hauptscharführer, czyli sierżant Totzke, pełni od 24 listopada do 3 grudnia. 6 października 1944 roku do współpracy przy organizacji obozu przybywa również podoficer Willi Tysarzik. Urodzony w 1914 roku w powiecie Lenzburg, żonaty, bezdzietny, ewangelik. Przed wojną pracownik poczty, członek NSDAP. W Stutthofie od 23 lipca 1944 roku. W Bocieniu pozostał do końca obozu.
1700 Żydówek przybyłych do Bocienia pochodziło z Węgier, Polski i Niemiec. Ulokowano je w drewnianym budynku gospodarczym majątku oraz owczarni. Stąd codziennie wychodziły do pracy w grupach 200 i 300 osobowych.
Zeznania Liony Fleischner, żydowskiej Węgierki. Dzięki rozkazom Metalowego Zęba, a raczej Oberwandszturführera, ten i jego 9 kolegów, tak się z nami rozprawiało, że część kobiet w czasie apelów specjalnych, część w drodze, reszta w czasie pracy ginęła od bicia, wyczerpania. Rozbijali głowy ofiar kolbami od karabinu, łamali kręgosłupy, deptali po brzuchu, strzelali i rzucali do rowu przy drodze i tym podobne. Poza tym dużo zmarło z głodu, z pragnienia oraz w następstwie chorób zakaźnych.
Zeznanie Andresne Takac. Codziennie wstawałyśmy o godzinie 3 i do zmierzchu pracowałyśmy bardzo daleko od Bocienia. Musiałyśmy kopać bunkry, rowy i pułapki na czołgi. Ledwie dostawałyśmy jeść. I to takie jedzenie, które nawet zwierzęta by nie zjadły. Bardzo dużo kobiet chorowało na tyfus plamisty, dyzenterię, zawszone byłyśmy obdarte. Te kobiety, które zachorowały w ten sposób albo nie miały odpowiedniego przyodziewku, na rozkaz majora zostały przez esesmenów zastrzelone albo zatłuczone kolbami.
Urodziła dziecko. To było chyba styczeń albo luty, jak urodziła to dziecko. Przyjechał oficer w bryczku, akurat prawie wtedy młócarnia była na polu, przy stogu. To wziął, otworzył i rzucił to dziecko do pieca, tam z tym kartonem spalił. Też. Jak otworzyli rano stodołę, to para wychodziła ze stodoły. Tak, bo tam było ich 300 wnet prawie, tych Żydówek. I w owczarni tak samo jak otworzyli, podjechali rano wozy, to ich w ten czas wzięli i na te wozy ładowali, które nie żyli już, a niektóre jeszcze trochę tam dawali znaki życia, to ich dobijali. I wywozili do Bocienia, do Dźwierzna, na cmentarz. Tam byli chowane, w doły kopane byli i tam byli chowane. Po 10 razem było ich w te doły, mieli takie grabie, takie krapy, tymi krapami ściągali z tych wozów w te doły ich.
O Żydówkach. To tyle wiem, jak przywieźli pierwsza Żydówka na cmentarz ze Szerokopasu, czyli z Bocienia, bo stąd wozili i stąd. To w trumnie, ale z desek. 4 deski zbite i zakopali. I potem już 3, 4, 7, 12. A takie jak to chłopcy latali, podglądali dzieciaki. To zmarznięte, tak jak Pan Bóg stworzył. To tu ich te doły kopali jednolite, nie groby, tylko jednolite taki rów. Taki był Lamparski, Piasecki i Pudlewski na naszym cmentarzu. Jak się wejdzie po prawo od bramy, bo teraz ich pomnik stoi. Nawet w ładnym miejscu ten pomnik teraz, bo dawniej był wyżej, to przewrócił go tam jakiś trawę ciął. I teraz ładniejszy jest pomnik i w ładnym miejscu, dobrym.
No i potem ich tu to 14, 16, 20 i te chłopy krapem zwalali. A nawet oni niektóre miała złote zęby, to tu już tej kobiety nie ma, nie żyje, tu mieszkała też, to latała i tym Żydówkom, która miała złote zęby, wyrywała. Już takie były wszystko zmarznięte, jak kości, no, jak to mróz. Zamrożone były. To jak dziś to pamiętam.
Oni ich no, wyciągnęli z tej stodoły, to na taki plac ich tam wywozili, koło stodoły obok. To w zimie takie nagie leżeli, zmarzłe te ciała, wszystko. Dopiero na drugi dzień ich wywozili tam na cmentarz.
Za mną znajduje się grób pomordowanych Żydówek. Ten grób to długi na 100 metrów i szeroki na 2 metry dół, w którym spoczywają ciała pomordowanych kobiet spod obozów w Bocieniu i Szerokopasie. Znajduje się on w granicach cmentarza katolickiego parafii w Dźwierznie. Dokładnie nie wiadomo, ile ciał tutaj spoczywa, lecz szacuje się, że jest to miejsce ostatniego spoczynku dla ponad 1000 niewinnych kobiet żydowskich.
Jak kopali przeciwpancerne te w Dźwierznie bez szosy te Panzergraben, jak